A może obiła ci się o uszy moja ksywa? Star Lord.
Co?
No Star Lord, no weź, legenda podziemia i... No ludzie!
Jazda!
A, kiwam w oko.
Leżeć, dobry człowiek. Odrosną ci, drewniaku, przestań się mazać.
Peter Jason Quill. Przygarnięty jako dziecko przez łowców, bandę najemników Yondu Udonty.
Oj, wybaczcie. Tylko pokręciłem korbką.
Banda kretynów.
Widzicie tego tu? Potrzebna mi jego noga.
Noga?
No ta proteza, przecież ta druga na grzyba mi się przyda.
Odwróć ode mnie gały, babo!
Skąd to się tu wzięło?
Pomaga, bo obiecałem mu, że będzie mógł zabić twego szefa. Nie mogę zawieść tego prostego człowieka, który mnie zabije, jeśli go zawiodę. Proszę bardzo.
Tą nogą to se robiłem jaja, to i to mi wystarczy.
Że jak?
Nie, <laughs> taki żarcik, dobre, nie? I co teraz skaczę na jednej?
Skaczę, bo mu odpaliłem za nią 30 kawałków.
Przestań ględzenia i uwolnij nas z tej przykrej ciemnicy.
Wyjątkowo przychylam się do głosu złotoustego erudyty.
Za złotoustego daję w ryj.
Umrę w otoczeniu największych ciołów w galaktyce.
Wyróżnia go kart ducha. Będzie wartościowym sprzymierzeńcem. Mój druhu, w jakim celu tam wróciłeś? Wszak to debilne.
Musimy powstrzymać Ronana.
Jak?
Stosując plan.
Masz jakiś plan?
Tak.
Papugujesz, to ja pierwszy mówiłem, że mam plan.
Wcale, że nie. Ciągle się tak mówi, nie możesz tego opatentować.
Poza tym pewnie nie masz żadnego planu.
A mam! Prawie część planu.
Ale procentowo to gdzieś tak ile?
Ty to się lepiej w ogóle nie odzywaj po tym, jak się wygłupiłeś na Nołę.
A kto uratował Quilla?
Ustaliliśmy, że rozwalić mnie to nie to samo, co uratować.
Kiedyśmy to ustalili.
No przecież dopiero co!
Możliwe, myślami byłem gdzie indziej.
A,
Ma rację, ty to lepiej siedź cicho. Ile procent?
Czy ja wiem, tak ze 12.
12%?
I co to jest? Sztuczny śmiech udajesz.
<laughs> Nie udaję.
Totalny teatr.
<laughs> Jest to prawdziwy, autentyczny oraz szczery śmiech z głębi mojej duszy, bo wcale nie masz planu.
ledwie koncepcja.
Wielkie dzięki, wiesz?
Ja jestem Groot.
Jak lepsze 12 niż nic? Co to w ogóle ma do rzeczy?
Dzięki, Groot. Dziękuję. Widzicie? On jeden z was rusza trochę głową.
Do pełnego szczęścia potrzebne jest jeszcze jedno. Jego sztuczne oko.
Nie, nie, już nie. Okazało się, że nie jest potrzebne.
Nie, na serio, to nie żart, bez niego ani rusz.
Mówi, że wpakował nas w nawóz, więc chce pomóc, bo pozwolę sobie zacytować, nie jest z niego aż taki członek.
I pan mu wierzy?
Nie mnie sądzić, czy jest z niego członek, czy nie. <laughs>
Czy wierzy pan, że ten człowiek chce nam pomóc?
No tak.
Zaznaczę tylko, że byłem przeciw udzieleniu ci wsparcia.
Członek ich przekonał!
Obym się mylił.
Wy się martwicie o Ronana.
Żeby mi jeszcze chomik rozkazy wydawał.
Child, things are gonna get easier. Ooh, child, things will get brighter. Wczuj się w ten flow. Ooh, child, things are gonna get easier. Ooh, child, things will get brighter. I teraz walisz ostro! Someday we put it all together.
O co ci chodzi?
I lecą bioderka, nie wstydź się! Tańczysz? Trudno, lecę solo.
Człowieku, co ty robisz?
Odwracam twą uwagę, o dostojny kabanie!
No i wykreśliliśmy was z kartoteki. Ale pamiętajcie, żeby w przyszłości przestrzegać tu przepisów.
Pytanko jest, a jak wezmę sobie coś, co należy do innej osoby?
Zostaniesz aresztowany.
A jak mi to jest bardziej potrzebne niż jej?
To jednak kradzież.
Jaka kradzież? Mi to jest bardziej potrzebne. O co wam chodzi? Czego rżycie? Co, zapytać nie wolno?
A jeśli ktoś mnie rozgniewa i za karę złamie go w pół?
No. To się nazywa morderstwo. Jedno z cięższych przestępstw w ogóle, także prawo zabrania. <laughs>